Każda firma musi być przygotowana, że w sytuacji, kiedy zwróci się do niej jakiś klient, dziennikarz, użytkownik z prośbą o dopisanie do jakiejś bazy, najprawdopodobniej rozpocznie się nowy proces przetwarzania danych osobowych i w związku z tym trzeba będzie spełnić klauzulę informacyjną. W takiej klauzuli przekazujemy informacje o tożsamości administratora danych osobowych, informacje o celu przetwarzania. Możemy też przekazać szersze informacje, ale zwykle w praktyce firmy stosują odesłanie do jakiegoś innego dokumentu, na przykład do polityki ochrony danych osobowych. I rzeczywiście stosowanie zautomatyzowanego procesu przyjmowania takich zgłoszeń, takich zapytań i próśb o dopisanie do bazy pozwala nam na zapewnienie tego, że w każdej sytuacji, kiedy jest takie żądanie zgłaszane, ten obowiązek informacyjny jest realizowany w taki sposób, w jaki administrator określił, że powinien się on realizować. Jeżeli jednak komunikacja idzie w, indywidualnie do potencjalnie każdego pracownika naszej firmy, no to musimy tak naprawdę cały personel wyszkolić w tym, jak powinni reagować i jaką klauzulę powinni przekazywać. Za chwilę będziemy świętować pierwszą rocznicę rozpoczęcia obowiązywania RODO i mimo wszystko przewiduję, że bardzo wiele firm, w szczególności tych małych działalności, może jeszcze nie być przygotowanych na zarówno wnioski podmiotów danych, jak i tak naprawdę w ogóle na RODO w swojej organizacji. Kwestia tego, że nie wiedzą, jak się mają zachować takie firmy w obliczu złożonego wniosku, wynika najprawdopodobniej z tego, że nie mają zaudytowanych wszystkich obowiązujących i tak naprawdę realizowanych u nich procesów przetwarzania danych osobowych i na przykład nie wiedzą, jakie dane osobowe są przetwarzane w danym procesie. Zakładam też, że mogą w ogóle nie być świadomi istniejących praw podmiotów danych i tego, w jaki sposób te wnioski realizować. Cała panika wynika tak naprawdę z tego, że ten brak świadomości no, nas troszeczkę paraliżuje i administratorzy mogą uważać, że łatwiejszym i lepszym rozwiązaniem jest tak naprawdę udawanie, że tych danych osobowych nigdy nie mieliśmy. Mimo tego, że RODO wprost wskazuje, że wnioski podmiotów danych co do zasady powinny być realizowane w terminie jednego miesiąca od zgłoszenia żądania, jednak oczekiwanie osób, których dane są przetwarzane, jest takie, że w momencie, kiedy nie chcą one, żeby dany proces był kontynuowany, to przetwarzanie powinno się tak naprawdę zakończyć. Najczęściej przed upływem właśnie tego ostatecznego terminu na rozpatrzenie wniosku. W zależności od tego, jaką podstawę prawną obierze administrator w zakresie przetwarzania danych osobowych w danym procesie, Czy takie żądanie będzie traktowane jako cofnięcie zgody, sprzeciw podmiotu danych, czy żądanie usunięcia danych, tak zwane prawo do zapomnienia. Tak naprawdę administrator powinien się postarać, żeby sam proces aktywnego przetwarzania danych osobowych był jak najszybciej zakończony i podmiot danych miał świadomość tego, że administrator jest w stanie zapanować nad procesem i zrealizować ten wniosek w pełni.